Prawie 2000 lat temu jedno z największych imperiów w dziejach stanęło w obliczu katastrofy. W odległej, ale niezwykle ważnej prowincji wybuchł bunt barbarzyńców. Jego dowódca nie znał litości. Zdolności taktyczne wodza barbarzyńców pozwoliły mu zmiażdżyć w otwartej bitwie rzymski legion. Zaś to, co robiono w podbitych rzymskich miastach, było tak okrutne, że przerażało nawet słynących z brutalności Rzymian. Dowódcą tym była kobieta. Równie piękna i żądna krwi. Kobieta, która upokorzona i skrzywdzona przez Rzymian postanowiła zetrzeć ich na proch. W pierwszej połowie I wieku Rzym był u szczytu potęgi. Mimo to jego żądni chwały władcy wciąż planowali nowe podboje. W roku 43 cesarz Klaudiusz rozkazał najechać Brytanię. Odległą wyspę zamieszkałą przez barbarzyńców, którzy prawie 100 lat wcześniej pokonali samego Juliusza Cezara. Walki były długie i krwawe, ale ostatecznie Rzymianie pokonali skłócone ze sobą brytyjskie plemiona i rozpoczęli brutalną okupację. Rzym przejmował władzę stopniowo. Wielu królów stojących na czele poszczególnych plemion mogło zachować swoją władzę i ziemię. Warunek był jeden. Musieli złożyć hołd cesarzowi i być wiernymi sługami Rzymu. Jednym z wielu takich władców był król Icenów, Prasutagus. W zamian za liczne upokorzenia i obserwowanie, jak Rzymianie tłumią kolejne powstania i dławią rebelię jego pobratyńców, a także odbierają im ziemię, mógł zachowywać pozorną władzę. Do końca życia udało mu się zachować kruchy pokój. Zmarł w 60 roku. Wówczas zaczęły się komplikacje. Prasutagus nie posiadał syna, co za tym idzie, nie miał legalnego następcy, przynajmniej według istniejącego w Rzymie prawa. Rzymskie społeczeństwo było patriarchalne. Natomiast sami Celtowie nie widzieli nic złego w rządach kobiety, o ile rządy były dobre. Umierając, Prasutagus pozostawiał po sobie 30-letnią żonę, a także ich dwie córki. Liczył, że to one przejmą po nim władzę, ale chcąc na wszelki wypadek je zabezpieczyć, przekazał połowę swoich ziem pod władanie Rzymu. I to był poważny błąd. Rzymian i rządzącego wówczas cesarza Nerona nie interesowały podziały.
Dla nich czymś całkowicie oczywistym było, że cała władza nad ziemiami Icenów przejdzie w ich ręce. Bojąc się o swoje życie i wpływy, część możnych z otoczenia Prasutagusa było gotowych pójść na te daleko idące ustępstwa, ale jego żona się sprzeciwiła. Miała na imię Budika i już wkrótce to imię będzie budzić grozę nawet w Rzymie. Krótka autopromocja. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, to zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a po obejrzeniu tego materiału zostaw łapkę w górę i komentarz, a ja bardzo serdecznie zapraszam Cię na mojego TikToka i Instagrama, gdzie znajdziesz jeszcze więcej niesamowitych materiałów. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy już mnie zasubskrybowali, bo dzięki Wam udało się przekroczyć na tym kanale próg 10 tysięcy subskrypcji i teraz pora to podwoić. Jestem pewien, że z Wami jest to możliwe. Dlatego jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału Bliżej Historii, to zrób to już teraz i miejmy razem wspaniały dzień. Niewiele wiadomo na temat początków Budiki. Urodziła się gdzieś w okolicach 30 roku naszej ery. Wywodziła się z arystokracji jednego z plemion brytyjskich i przed dwudziestką została wydana za Prasutagusa z przyczyn politycznych. Mieli jednak tworzyć dobraną parę. Po śmierci jej męża, chcąc zachować niezależność od Rzymian, arystokracja Icenów koronowała ją na królową. Ale dzień, który miał być dniem jej triumfu, przerodził się w najgorsze chwile jej życia. Koronacja została bowiem przerwana przez wizytę rzymskich wojsk. Rzymianie szybko unieszkodliwili skromną gwardię królowej. Następnie zgromadzili wszystkich ludzi wraz z nią na głównym placu. Tam Budika została nazwana zdrajczynią cesarstwa. Ale był to dopiero początek upokorzeń. 30-letnia królowa została pobita, obnażona i wychłostana, a jej dwie młode córki brutalnie i wielokrotnie wykorzystane przez rzymskich żołnierzy. Następnie dowódca rzymskiego kontyngentu podeptał jej koronę i zabierając kilku jeńców oraz łupy, opuścił wioskę. Rzymianie liczyli, że tym aktem brutalności zastraszą Icenów i przywołają ich królową do porządku. Nie mogli się bardziej mylić. W rzeczywistości, jeżeli chcieli zapewnić sobie pokój, Budikę trzeba było zabić. Wielu ludzi po tak makabrycznych doświadczeniach dałoby za wygraną, ale nie Budika. Ambitna i krwiożercza królowa pałała teraz gigantyczną żądzą zemsty na Rzymianach. Już wkrótce zemsta ta miała popchnąć ją do rozpoczęcia buntu. Buntu, który przerodzi się w ogólnonarodowe powstanie.
Pierwszym czynem Boudiki było zaatakowanie rzymskiego konwoju. Brytowie zorganizowali zasadzkę wzdłuż leśnego szlaku. Rzymscy żołnierze zostali niemal wybici. Ich broń, pancerze zostały zrabowane. Podobnie zresztą towary, które przewozili. Wieść bardzo szybko się rozniosła. Z czasem do Icenów zaczęły przyłączać się także pozostałe plemiona. Boudika, która zaczynała dowodząc kilkudziesięcioosobową grupą awanturników, chcącą odegrać się za upokorzenie, jakiego doznali od Rzymian, powoli zaczynała stawać się dowódcą liczącej się armii. Przy tym wszystkim miała budzić tak niesamowitą grozę i charyzmę, że żaden z celtyckich wodzów nie miał oporów przed tym, aby słuchać jej poleceń. Do końca 60 roku rebelia rozgorzała na dobre. Oddziały Boudiki nie ograniczały się już tylko i wyłącznie do atakowania z ukrycia rzymskich konwojów. Teraz potężna armia Celtów pod jej dowództwem zdobyła i spaliła Camulodunum, jedno z największych i najważniejszych miast rzymskiej Brytanii. Rzymski kronikarz Tacyt zanotował, że Brytowie nie znali litości. Nie brali jeńców, palili domostwa, wyrzynali wszystkich i robili to w niezwykle brutalny sposób. Co paradoksalne, Boudika, która sama padła ofiarą rzymskich żołnierzy w najbardziej okrutny i bestialski sposób, miała traktować w podbitych miastach właśnie kobiety. Były one żywcem palone albo nabijane na pal, ale jeszcze wcześniej wielokrotnie gwałcone i w brutalny sposób okaleczane. Sama królowa Icenów ponoć uwielbiała na to patrzeć. Ten widok wręcz ją podniecał, ale trzeba brać na to swego rodzaju zakładkę. Pamiętajmy, że wszystko, co w ogóle wiemy o buncie Boudiki, pochodzi z rzymskich źródeł, a Rzymianie mieli dosyć duży interes, żeby przedstawić kobietę, która pokonywała ich armię, jako istne wcielenie zła. Niemniej jednak stanowiska archeologiczne i ekshumacje zwłok przeprowadzane przez historyków jednoznacznie dowodzą, że w miastach podbitych przez Celtów dochodziło do brutalnych masakr. Rzymianie musieli coś zrobić, w przeciwnym razie mogli stracić prowincję. Na początku 61 roku do walki z Boudiką skierowano IX Legion Cesarstwa. Na jego czele stanął doświadczony i zdolny generał Quintus Petillius Cerialis. Jednak doświadczenie i umiejętności Petyliusza miały stać się jego największą słabością. A mówiąc bardziej precyzyjnie, wiara w nie połączona z niedocenianiem przeciwnika. Rzymski wódz nie traktował bowiem Boudiki jak równorzędnego wroga, ale bardziej widział trwające powstanie jako jeden z wielu buntów, które co chwilę wybuchały na Wyspach Brytyjskich i które da się stłumić małym wysiłkiem przy użyciu małych sił. Był to ostatni błąd w jego życiu. Losy IX Legionu do dzisiaj nie są do końca znane. Wiadomo, że doszło do wielkiej bitwy z wojskami Boudiki. Prawdopodobnie legion został zaatakowany na terenie, na którym nie mógł się skutecznie bronić. Doszło do takiej rzezi, tak wieloskalowej masakry, że ówcześni kronikarze nie opisali dokładnie przebiegu bitwy. Quintus Petyliusz cudem przeżył.
Ale psychicznie nigdy nie pozbierał się po tej porażce. Triumfujące wojska Boudiki ruszyły natomiast w kierunku Londinium, dzisiejszego Londynu i ówczesnej stolicy rzymskiej prowincji. Już wkrótce miasto podzieliło los Camulodunum. Następnie Brytowie zdobyli i spalili portowe miasto Verulamium. Był to szczytowy moment Boudiki. Coś, co uznawano za niemożliwe, coś, czego być może ona sama początkowo nie planowała, teraz stawało się faktem. Brytowie byli coraz bliżej całkowitego unicestwienia i wygnania Rzymian ze swojej wyspy. W Rzymie sprawą zainteresował się sam cesarz Neron. Rozkazał swoim ludziom zrobić porządek. Nowym dowódcą rzymskich wojsk w Brytanii został mianowany Swetoniusz Paulinus, człowiek, który poprzysiągł zakończyć bunt Boudiki. W drugiej połowie 61 roku naszej ery Swetoniusz na czele swoich sił udał się na północ, maszerując główną z rzymskich dróg. Wiedział, że już niedługo stoczy bitwę, która zadecyduje o losach Brytanii. Boudika liczyła na odniesienie zwycięstwa, które ugruntuje niepodległość Brytów. Swetoniusz był jednak dowódcą znacznie bardziej przebiegłym od Petyliusza. Maszerował wzdłuż głównych traktów, unikał miejsc, gdzie Brytowie mogli zastawić zasadzki, a także wzmocnił przednią i tylnią straż swoich wojsk. Rzymianie obozowali tylko i wyłącznie w dobrze ufortyfikowanych miejscach. Swetoniusz także dążył do bitwy, ale na swoich warunkach. W końcu natknął się na oddziały Celtów nieopodal dzisiejszego Stratford. Tam też rozpoczął przygotowania do bitwy. Rzymskie źródła wspominają, iż wojska Boudiki liczyły ponad 200 tysięcy żołnierzy, a wojska Swetoniusza prawie 20 razy mniej. Chociaż liczby te są niemal na pewno przesadzone, to faktem jest, że liczebność wojsk znacząco przeważała na stronę Boudiki. Swetoniusz liczył na siłę i dyscyplinę swoich żołnierzy. Rozmieścił legionistów na trakcie, na niewielkim przesmyku rozdzielającym gęsty las. Dzięki temu przeważające liczebnie wojska Celtów nie mogły go okrążyć. Choć Paulinus bardzo starał się dodawać odwagi swoim żołnierzom, inicjatywa i lepsze morale zdecydowanie były po stronie Boudiki. Ta zresztą wkrótce wydała rozkaz do ataku. I jeśli wierzyć kronikom, jadąc na swym rydwanie, osobiście prowadziła ludzi do walki. Celtowie nie byli jednak w stanie przełamać rzymskiego muru tarcz. Rzymianie odparli pierwszy szturm, ale przy drugim zaczęli się cofać. Brytowie uwierzyli w zwycięstwo, ale była to pułapka. Paulinus zastosował taktykę, z której do tej pory znani byli właśnie Brytowie. W gęstwinie na flankach poukrywał łuczników i procarzy. Ludzie ci czekali na odpowiedni sygnał od swojego dowódcy. Kiedy Rzymianie się cofnęli, de facto wciągnęli Celtów w zasadzkę. Ci po bokach mieli las, za sobą towarzyszy, a przed sobą Rzymian, którzy właśnie przestali się cofać i w tym momencie Paulinus wydał rozkaz do ostrzału. Brytowie zostali całkowicie zmasakrowani.
I co stało się dalej? Nie wiadomo, co stało się z Budiką. Tacyt zanotował, że po bitwie razem ze swoimi córkami zabiła się, wypijając truciznę, ale wkrótce później pojawiły się historie o tym, że podobno zginęła na polu walki. Jest to mało prawdopodobne, ponieważ mało prawdopodobne jest to, aby Budika w ogóle kiedykolwiek fizycznie brała udział w bezpośrednich walkach i nie chodziło nawet o to, że jako drobna kobieta mogła nie mieć zbyt wielkich szans w bezpośrednim starciu bark w bark z dobrze uzbrojonym, potężnym rzymskim legionistą. Bardziej chodzi o to, że była po prostu zbyt ważną osobistością. Z tego samego powodu Jagiełło nie brał udziału w bitwie pod Grunwaldem. Nikt nie chciał ryzykować śmierci wodza w głupi sposób. Możliwe też, że Budika przeżyła bitwę, uciekła i słuch o niej zwyczajnie zaginął. Cokolwiek by się nie stało, jej wielki heroiczny bunt został zduszony. Rzymianie do końca stulecia podbili Brytanię i to w zasadzie zmieniło jej historię, w pewien sposób warunkuje ją do dzisiaj. Sama postać królowej Icenów do dzisiaj pozostaje jednak żywa w wielu legendach czy filmach, na przykład tym, który teraz oglądacie. Zostawcie pod nim fajny komentarz, łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i wbić razem ze mną 20 tysięcy. Dzięki wielkie, do zobaczenia i cześć.